Siemanko, witam was w kolejnym odcinku, w którym pod lupę leci 30 saszetek 3 razy po 10 z kolekcji Match Attax. No i oczywiście jeszcze te gratisiki, które tam dostaliśmy, sobie też otworzymy. To są oczywiście limitki. Okafor był ostatnio. Mi chyba jeszcze jakichś paru brakuje. Dobrze pamiętam. Bukayo Saka. O, PSG. Marquinhos. Okay. PSG. Marquinhos dla odmiany. I Real Madryt. Eder Militao. Okay. Limitki mamy ze sobą, możemy lecieć z saszetkami, które tak bardzo lubicie. Znaczy, nie wiem, czy lubicie, ja na pewno lubię. Cult Hero, Carragher, ok. Dobra, tutaj base będziemy sobie tu odkładać. Andrich, Crystal, Next Gen, ok. Jest Black pierwszy, więc fajnie, w pierwszej dziesiątce. Ale niestety jest to Tomek. Pan Tomek Miller. Kto ogląda wszystkie odcinki z tej serii, to wie, o co chodzi z panem Tomkiem Millerem. Coś sklejone. Crystal, ok. Kolejna karta. Crystal. Spoko. Bazóweczki oczywiście muszą być powykręcane. Fabio Carvalho. Gdzie jest Man of the Match? Okej. Man of the Match. Crystal Trippier.
To jest Black. Ok, kolejny Black, więc spoko. Oby tylko nie Tomek Miller. Dembele, to jest też hit. O, jeszcze Crystal, więc ta saszetka naprawdę na plus. A już miałem chwilowy zawał, szczerze powiedziawszy. <laughs> Myślałem, że już w końcu, po tylu latach ciężkiej katorgi, trafimy Otosa, ale nie tym razem. Eric Garcia. Ale fajnie, jakby tego Haalanda dali, tego specjalnego. Wiem, że Karol go trafił z kratki. A my walczymy. No, pana Kane'a trafiliśmy z Champions League Extra. Czemu mielibyśmy nie trafić pana Haalanda do kompletu? Smukielele. Jeszcze Ronaldinho na karcie Legendary Moment. Ale czyżby Pro Elitek nie miało tu być?
Hello, Moto.
Oczywiście mówię, jak ja tylko zacznę odcinek, od razu są telefony. Ale standard u mnie. Wszyscy mają takie wyczucie czasu, że jak chyba widzą, że kamerka się odpaliła, to dzwonią. Tutaj krystal, więc to jest spoko. Rooney. Legendary moment. Szukamy pana Haalanda. No, znajdujemy Fabiana Ruiza.
Bez szału na razie. Na razie dwa blaki, ale to jeszcze takie, których mamy dość sporo. Fajnie, jakby jakaś energy nam wpadła. Karta. Kaka. Fabio Vieira. Balde. Gerrard i Bastoni. Ostatnia dycha. Tige. Jest kolejna karta krystal, więc spoko. Trochę tych krystali tutaj wysypało nam. Dembele. Van Dijk. Czekajcie, bo jest tu coś. O, przestał piszczeć. Znowu Ronaldinho. No i co, czyżby to był taki średni odcineczek pod względem trafów?
Na razie jest lipa. Jeszcze 3 saszetki. No jest black na koniec, więc 3 blaki. Spoko opcja. Jeszcze Giroud, więc w ogóle spoko, bo chyba przez tamte... <laughs> Ronaldinho. Przez tamte 300 go nie trafiliśmy ani razu. Więc według mnie elegancko. Ronaldinho. Odcinek dla Ronaldinho. No dobra, no i co? Z ciekawszych kart 3 blaki, czyli jakby co 10 saszetek black wpadał. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, no 14 krystali, więc mega dobry wynik. No i co? Lecimy dalej, szukamy dalej tego Haalanda, jakichś wow trafów. No i proelitek fajnie. Jakby parę proelitek wpadło. Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu i zapraszam was oczywiście na grupę na Facebooku, więc siemaneczko i cześć!